Radość, wzruszenie i prawdziwe emocje to wszystko, co towarzyszy programowi The Voice Kids, który od lat przyciąga młodych utalentowanych wokalistów pragnących zaprezentować swoje umiejętności przed szeroką publicznością. Wyjątkowe sytuacje zdarzają się zawsze, ale to, co wydarzyło się podczas ostatniego odcinka, na zawsze pozostanie w pamięci widzów. W pewnym momencie Natalia Urbańska, jedna z trenerów, nie wytrzymała i zaczęła płakać przed kamerami. Cała sytuacja miała miejsce w sobotę, 12 kwietnia 2025 roku o 18:24. The Voice Kids to niezwykle popularny program muzyczny, który gromadzi przed ekranami zarówno młodszych, jak i starszych widzów, pragnących zobaczyć, jak młode talenty rywalizują o tytuł najlepszego młodego wokalisty. Każde sobotnie wydanie przyciąga uwagę, a fani emocjonują się występami dzieci, które często potrafią wzruszyć i zaskoczyć swą charyzmą oraz talentem. Niezwykłe wzruszenie Natalii Urbańskiej zostało wywołane przez występ, podczas którego jedna z uczestniczek śpiewała utwór Na strunach szyn z musicalu Metro. Dla Urbańskiej ten utwór ma ogromne znaczenie, bowiem to właśnie w Metro zaczęła swoją artystyczną karierę. W obecnej sytuacji widziała w tej piosence odzwierciedlenie własnych emocji i wspomnień związanych z jej profesjonalnym debiutem. Występ młodej wokalistki, Martyny Kruk, wzbudził ogromne poruszenie nie tylko wśród publiczności, ale także wśród trenerów. Razem z pozostałymi uczestnikami występu Oskarem Podolskim oraz Zosią Ścięgienną stworzyli niezapomniane chwile na scenie. Musical Metro, z którym Natalia jest związana od samego początku swojej kariery, nie tylko zdefiniował jej artystyczną drogę, ale również pozwolił jej poznać Janusza Józefowicza, reżysera oraz obecnego partnera. Ich współpraca trwa do dziś, a emocje wywołane podczas występu wpisują się w długi i piękny rozdział ich zawodowego życia. Wzruszenie Urbańskiej dotknęło także innych trenerów oraz publikę, a gięcie emocji w tym programie jest zawsze na porządku dziennym. Już dzisiaj wieczorem widzowie dowiedzą się, jak potoczą się losy uczestników oraz co czeka ich w następnym odcinku. Z pewnością będzie to emocjonujący wieczór, pełen talentów i wzruszeń. Nie możemy zapomnieć, jak wielką rolę odgrywają momenty wzruszenia w świecie muzyki. Dla uczestników The Voice Kids każda z takich chwil może być przełomowa. Widzowie śledzący program mogą tylko rozmyślać o tym, co się wydarzy, a emocje, które przynoszą młodzi artyści, są jednym z głównych powodów, dla których program ten cieszy się tak dużą popularnością i przyciąga przed ekrany tłumy widzów. Przyszłość tych młodych talentów pokazuje, że każdy występ to nowa szansa, nowa historia i nowe emocje, które mogą zmienić ich życie.